Cześć, tu Maciek Ziegler z sukcesstudio.pl. Tym razem przedstawiam Ci film, jak wyjść naprzeciw oczekiwaniom klienta, jak się tego nauczyć od górali. Dlaczego od górali? Dlatego, że tak się złożyło, że niedawno miałem okazję być w górach i tam zwróciłem uwagę na wiele rzeczy, które się tam znajdują, odbywają, które tam po prostu są. Tutaj warto być takim uważnym obserwatorem. Patrzeć na pewne rzeczy pod kątem swojego biznesu, czy w ogóle biznesu, bo dzięki temu możesz sporo rzeczy wyłapać, pomysłów, koncepcji, które mogą być dosyć ciekawe. To właśnie zrobiłem w górach i do czego doszedłem. Górale to bardzo zaradni ludzie. Czy sami na to wpadli? Nie wiem. Może w sumie historia wyglądała w ten sposób, że wielu z nich, czy to głównie chyba po wojnie, zaczęło jeździć do Stanów. Tam wielu górali się odnalazło. Jako ludzie pracowici tam, na tamtym rynku, bez problemów znaleźli pracę, ale jako też ta żyłka przedsiębiorcza w nich była, to zaczęli podpatrywać Amerykanów, jak oni to robią, jak zarabiają dobre pieniądze. Tam się uczyli tego kapitalizmu. Z tą nauką, wiedzą przyjechali do Polski i to wdrożyli. I można się przyczepiać, że a no tak, górale to za wszystko te dudki chcą, za wszystko tylko by pieniądze chcieli i wymyślają nie wiadomo co. Ale to działa. To jest tak samo jak na przykład na stronie internetowej możesz zamieścić ten pop-up, który się będzie pokazywał i przypominał ludziom o tym, że no fajnie by było, jakby się zapisali na newsletter. I możesz powiedzieć, że ojeju, ale to jest bez sensu i tak dalej, to jest złe, tak nie powinno być, to wkurza ludzi, tak wkurza ludzi. Ale to działa. Ale to działa. Więc okej, niektórych to wkurzy, a niektórych nie, bo niektórzy jednak klikają na ten baner. Niektórzy jadą w góry i korzystają z tych rzeczy. Więc skoro to działa, to czego ty pewnych rzeczy nie robisz? W dzisiejszym odcinku właśnie chcę się zastanowić nad tym, czego warto by się było nauczyć od górali Co możesz praktycznie w sporej części biznesów po prostu wdrożyć, co możesz wdrożyć u siebie. Chcę Ci dzisiaj dać taki film do myślenia, co warto z tego, co robią górale, wdrożyć u siebie. A więc nie tracąc czasu, bo to ma być krótki film, a za to treściwy, więc do rzeczy. Zapraszam do oglądania tego filmu. SukcesStudio.pl. Osiągnij ze mną swój sukces w biznesie. Cześć, nazywam się Maciej Ziegler. Na co dzień jestem właścicielem firmy, w której razem ze współpracownikami staram się zapewnić kompleksowe wsparcie moich klientów, począwszy od dobrej strony internetowej, budowę, naprawę lejków sprzedażowych, obsługę social media po wideomarketing. Zakres moich zainteresowań to wiedza dotycząca sprzedaży, marketingu, prowadzenia biznesu w sposób uczciwy i rozważny oraz rozwiązań informatycznych, które to ułatwiają. Z wykształcenia jestem informatykiem, więc w materiałach, które przygotowuję i udostępniam, często usłyszysz o nowoczesnych technologiach i o tym, jak wykorzystywać je w swoim biznesie. Dzielę się tutaj wiedzą, zdobytym już przez lata doświadczeniem i umiejętnościami, które zdobyłem, naprawiając biznesy moich klientów. Zastanów się nad tym na początek, jak wychodzić naprzeciw oczekiwaniom klienta. Właśnie w tym górale są mistrzami, bo sporo rzeczy, które oni proponują, jest takich, że wychodzą naprzeciw klienta. Podsuwają rzeczy, o których klient jeszcze nie pomyślał, że może być mu potrzebna. Przykład? Proszę bardzo. Klient chce wyjść na Kasprowy Wierch, tam czy wyjechać, czy chce wybrać się na Giewont, czy tam też z Kuźnic chociażby można wyjść akurat na Nosala. Jest to prosta trasa, łatwa, z dziećmi można spróbować wejść, trochę poczują tego zewu natury i tak dalej. Tam końcówka jest trudniejsza, to rzeczywiście może stanowić pewien kłopot, a generalnie to się idzie bardzo ładnie. W każdym razie do samych Kuźnic nie można dojechać, miejsca skąd ruszamy dopiero na poszczególne szlaki. Samochód gdzieś trzeba zaparkować wcześniej. No i tutaj, jak grzyby po deszczu, wyrosły parkingi. Okej, to by było normalne. Są parkingi, bo to tak gdzieś tam jedziesz, też są te parkingi i ten, i potem dygaj panie na piechotę. Górale są jeszcze sprytniejsi. A panocku, a ty się zmęczysz, żeby iść tam na piechotę. To wsiadaj tu w busika, zapłacisz 5, 10, 15 złotych i my cię przewieziemy. <laughs> Na dzień dzisiejszy to jest, może się mylę, przepraszam, jakieś pół kilometra raptem, bo busy nie mogą teraz wyjeżdżać na samą górę. Mamy w tej chwili końcówkę września 2022, więc tam jakieś remonty są, więc te busiki do końca nie dojeżdżają, ale sam fakt jest, że taka możliwość istnieje. Ba, niektóre parkingi każą troszkę więcej zapłacić za parkowanie, ale ten bus jest w cenie. Wsiadasz w busika i cię zawieziemy na górę. Nie musisz się zupełnie męczyć. Czyli mamy tutaj wyjście naprzeciw klienta. Robimy coś, co ułatwi życie klientowi. Bierz pod uwagę to, że jednym z przywar ludzi jest to, że często są leniwi. I załóż to od razu, że ludzie są leniwi. Nie chce im się pewnych rzeczy zrobić. Powiem Ci szczerze, taką zdradzę Ci mały sekrecik. Ja dlatego tak dużo ciekawych patentów na swoim kanale pokazuję i nie boję się tego robić, bo to właśnie odkryłem. Ludzie są leniwi. Co z tego, że sporo osób obejrzy ten film, co z tego, że sporo osób mogłoby na tym wręcz miliony zarobić, chociażby na poradach z tego filmu, jak dobrze się zastanowić, skoro ludzie są leniwi, tego nie zrobią. <laughs> Więc wygrywają przede wszystkim ci, którzy chociaż przez chwilę nie są na tyle leniwi, żeby pewnych rzeczy nie zrobić. No zauważ, że tak w praktyce jest, jak się dobrze zastanowić. Do czego zmierzam? Do tego, że takie właśnie ułatwianie pewnych rzeczy klientom może pomagać. Panie, a gdzie ja to zastosuję? A już Ci mówię. Niedawno pewien mój kolega powiedział, że chce założyć warsztat samochodowy, ale ten warsztat ma być na takim miejscu dziura zabita dechami. Totalna. Totalna dziura zabita dechami i jest tu spory problem. Problem jest taki, że nie rozumie tego, że klient, który ma do niego przyjechać i zostawić samochód, ma problem. No bo jak potem ma od niego wrócić? Ludzie są... Ja wiem, że no bo tam jeżdżą autobusy, no ale wsiadać w autobus, no są tacy, no ja też do nich się zaliczam, co niektórzy przez wiele lat nie jeździli w ogóle autobusem. Po prostu jeździli samochodem albo szli na piechotę, a autobusem nie. Ostatnio to przełamuję <laughs> i trochę jeżdżę. W każdym razie, no nie bardzo chcą. No mogą wynająć Ubera czy coś, ale kiedy ten Uber przyjedzie, zanim to znajdzie, zanim co tam. No bez sensu, no bez sensu. Jak można wyjść naprzeciw klientom? Ja mu podpowiedziałem prosty patent. Sorry, musisz zatrudnić jeszcze jednego chłopaka, który po prostu będą we dwóch gdzieś tam jechali, ten będzie wsiadał za kółko i po prostu przywoził samochód do warsztatu. Na koniec wsiądzie w ten samochód i odwiezie go pod dom klienta.
Samochodzik przyjeżdża, oceniasz, co jest nie tak, konsultujesz z klientem, klient w międzyczasie robi przelewik i samochodzik do niego podjeżdża już z gotową fakturką. Kasę masz na koncie. Proste? Proste, jak 100 metrów drutu kolczastego w kieszeni. Takie patenty można w różnych miejscach stosować. Stąd na przykład możesz pranie na telefon. Ostatnio widziałem samochód, gorące żelazko miało reklamę, czy coś takiego. Nie chcę tu reklamować żadnej firmy, bo mi za to nie płacą, a mogłyby. <laughs> W każdym razie samochodzik podjeżdża, zabiera, prasuję, przywożą, lodzio miodzio, temat załatwiony. Wychodź naprzeciw klienta. Czy to robisz? Czy robisz coś, co powoduje to, że klient nie musi biegać, oszczędzasz jego czas? Pomyśl o tym, jak to zrobić. Wyróżnij to, co sprzedajesz. Tutaj świetna lekcja od Górali. Zobacz, jak wyglądają ich produkty regionalne. Przecież takie rzeczy jak drzemy, takie rzeczy jak jakieś soki, tego jest tysiące w różnych sklepach. Czy myślisz, że tutaj rzeczywiście tam jakaś babcia siedzi i robi te soki, czy tam tego typu rzeczy? No chyba w to nie wierzysz. Tam jest też produkcja masowa. To idzie seryjnie, tylko świszczy. Ale bierz pod uwagę, że te słoiczki, te soczki mają bardzo fajne ozdoby, ozdoby regionalne. To się rzuca w oczy. Po drugie, kojarzy się z czymś fajnym, z babcią, która na wsi robiła takie rzeczy, czy z jakąś tam rodziną ze wsi, którzy robili właśnie takie rzeczy. Ten słoiczek był na pergamin skręcany, czy tam na inną folię, czy jakieś inne rzeczy. Był wyjątkowy w swoim rodzaju. Przecież tak naprawdę zdejmiesz ten kawałek góralskiej szmatki, zauważ, że specjalne motywy. I to się nie różni niczym od tego, co masz w hipermarkecie czy supermarkecie. Ba! Skład podejrzewam, że się bardzo też nie różni. Nie jest tutaj nie wiadomo czym. Ale jednak nawiązanie do tego regionu, do tego, z czym się wiążą góry, jest silne. Klienci to kupują. O, z gór sobie przywiozę pyszny drzemik. Fakt faktem, niektóre naprawdę mają fajne pozycje. Sam kupuję, przyznaję się szczerze. To nie, że się daje nabierać. Świadomie to kupuję, bo są fajne rzeczy.
Na przykład jakoś takich rzeczy jak chociażby róża, dżem nie ma nigdzie. To mi akurat przypomina smak dzieciństwa, gdzie babcia miała specjalny krzak róży, z którego zrywane były płatki, a potem ucierane z cukrem. Taka była receptura na zrobienie specjalnego dżemu różanego. I było to coś niesamowitego. Naprawdę świetna rzecz, lubiłem, przyznaję. Bardzo pracochłonna do zrobienia. Dziadek to ręcznie musiał ucierać w takiej makutrze specjalnej. Ale jak najbardziej to było fajnym wynalazkiem. I popatrz, jak najbardziej tylko akcent pewien powoduje to, że to już jest produkt góralski. Zauważ, jak mają przygotowane nazwy poszczególnych produktów. Dużo tych nazw też nawiązuje do tego, co sprzedają, do tego, co robią. To nawiązanie do tradycji w wypadku firmy też jest istotne. Inaczej patrzysz na firmę, która ma jakąś historię, może się czymś pochwalić, niż na firmę krzak, która dzisiaj jest, a nie wiadomo, czy jutro będzie. Bo co z tego, że firma ci daje 2 lata gwarancji, jak to <laughs> nie ma gwarancji, czy oni jeszcze za miesiąc będą. To co ci po takiej gwarancji? Zauważ to. Te nawiązania do tradycji, do spuścizny po przodkach, one są bardzo silnie zaakcentowane. Dużo ich jest i to powoduje to, że te produkty są w jakiś sposób wyjątkowe i niepowtarzalne. Chociaż tak naprawdę jak obejrzysz tych szmatek, tych naklejek, to się okazuje, że to jest zwykły produkt. No nie oszukujmy się, tam szału wielkiego <laughs> nie ma, no bo co można z tym mocno wymyślić. Może rzeczywiście tam skład jest naturalny, ale często niekoniecznie. Więc do czego zmierzam? Do tego, że warto na to zwracać uwagę i w swoim biznesie też znaleźć takie rzeczy, które w ten sposób będziesz mógł, mogła wyróżnić. Podsumowując tak dzisiejszy film bardzo króciutko. Jak wyjść naprzeciw oczekiwaniom klienta, tak jak jeżeli chcesz popatrzeć i poduczyć się od górali. Po pierwsze, pomyśl, co możesz zrobić dla swoich klientów. Po drugie, wyjdź naprzeciw oczekiwaniom. Oczekiwaniom klienta. Wykorzystaj naturalne wady ludzi, chociażby lenistwo. To dosyć często jest fajny motor do tego, żeby znaleźć sposoby na to, aby odpowiednio zarobić. Wyróżnij to, co sprzedajesz.
W jakiś sposób niech Twój produkt wyróżnia się na tle innych produktów. Czasami ta ładna etykieta, czasami fajnie rzecz dodana, no tutaj w tym wypadku szmatka za parę groszy, przypięta gumką, powoduje zupełnie inny odbiór danego produktu. Nawiązuj do historii, tradycji, spuścizny po przodkach. Takie rzeczy mają swój wydźwięk. Ta firma zupełnie inaczej wygląda, jeżeli możesz do tego nawiązać. Oczywiście tutaj też widziałem żarty różne, że tam firma od 1410 roku informatyczna pracuje i pod Grunwaldem zliczali jeszcze tam ilość zabitych po obu stronach. No <laughs> to oczywiście totalny żart w wypadku firmy informatycznej, ale co by nie powiedzieć, ciekawy <laughs> pomysł i na to, żeby siebie wyróżnić z tłumu. Także niestandardowe rzeczy coraz bardziej kochamy, bo mamy dosyć oklepanych rzeczy, które spotykamy na co dzień. Pomyśl o tym, przygotowując swoje produkty, przygotowując swoje usługi, bo to jest dobry patent na to, żeby po prostu mieć klientów i zarabiać. Czego Ci oczywiście życzę. Bardzo dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeżeli Ci się podobał, to tradycyjnie poproszę łapkę w górę, naciśnij przycisk subskrybuj i dzwoneczek. Będziesz mieć powiadomienia, jak się pojawią nowe filmy na moim kanale, a mój kanał na YouTubie to SukcesStudio pisane razem. Tam znajdziesz już prawie 300 filmów. Jestem chyba szalony, że aż tyle wyprodukowałem. To niecałe 2 lata, to naprawdę jest niesamowity wynik, jak dla mnie nawet. Więc ścigam się już sam z samym sobą. Co jeszcze proponuję? Proponuję Ci wejdź na moją stronę sukcesstudio.pl. Tam znajdziesz dużo fajnych porad, tipów, patentów na różne rzeczy. No, sam zajmuję się porządkowaniem firm. Pomagam im w tym, aby stawały się lepsze, bardziej opłacalne dla właścicieli. To szczególnie w dzisiejszych czasach bardzo się przydaje. Jeżeli chcesz pomocy, zapraszam do kontaktu, zapraszam Cię na darmową konsultację. Porozmawiajmy. Przez parę minut porozmawiamy. Być może, że dojdziesz do tego, że warto ze mną porozmawiać bardziej. A może mi po prostu zapłacić za to, żeby przekonsultować pewne już poważniejsze rzeczy w Twojej firmie. Zapraszam. Nie ma problemu, jestem otwarty. Staram się prostym, jasnym językiem przedstawiać to, co bywa skomplikowane, więc myślę, że jakoś się dogadamy. Na dzisiaj to wszystko. Bardzo Ci dziękuję za oglądanie tego filmu. Życzę wszystkiego dobrego. Niech Ci się wiedzie, niech Ci biznesy rosną, klienci napływają i miej z tego radość, pieniądze i szczęście. Wszystkiego dobrego. Trzymaj się. Cześć.